To logo, ta nazwa, ta postać jest w stanie przyciągnąć dzieci, zachęcić do picia mleka?
Tak, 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 bo tu widać, że to jest jego twarz, jego kształt jego głowy i takie M jak mleko znane.
Tak, tak.
Według mnie kot jest zwierzęciem, które się jak żadne kojarzy z mlekiem i to jest bardzo fajna taka reklama, że wpleść tego kota w hasło.
Tak logo i kot, no to tak to się rzuca w oczy.
Ale jak ono będzie na koszulkach, na bluzach, wszędzie, to chyba łatwo zapada w oko, tak?
Także fajny jest ten pomysł, że w środku jest kot i te rzeczy zakręcone takie, to one, to ludzie zapamiętują.
Moim zdaniem ten kot to jest świetny pomysł, ponieważ dzieci na pewno to zachęci. Jest on takim zwierzątkiem, które wszyscy, prawie wszyscy lubią i na pewno dla dzieci i młodzieży się wszystko to spodoba.
Kot się wydaje raczej na chłopca, a kolor różowy podkreśla też dziewczęcość, dlatego to może przemówić zarówno dla chłopców i dla dziewczyn.
Bo to jest tak jakby animowana ma, mocno postać. Myślę, że do małych dzieci to trafi, do, do, do większych również.
A gdybyś mógł wybrać między pomarańczowym, niebieskim i różowym?
No, raczej wybrałbym różowy, bo różowy to jest właśnie taki szalony i do dzieci by to bardziej trafiło.
To jeszcze no do tego pomarańczowego, no to moim zdaniem to tak średnio, no bo ten różowy no to tak trafia do oczu, a pomarańczowy tak się nie rzuca bardzo do oczu.
Różowy jest najfajniejszy, a te, te kolory trochę nie pasują do tego kota. On jest takim idolem dla dzieci, takim, yy, nie, takim superbohaterem, który mlek, mlekiem pomaga na przykład. I one by chciały być takie jak on yy, i dlatego by piły mleko.
Moim zdaniem to też jest wzorowane na, wszy- na wszystkich kreskówkach, które są, a wszyscy wiedzą, że dzieci uwielbiają kreskówki.
Jak są te punkty, to dzieci zachęci, że dzieci będą wiedziały, że to jest lepsze, bo to są punkty i y, te karty uświadomią niektórym dzieciom, nie wiem, te, które będą w te grały w te karty, to uświadomią, że to jest na przykład lepsze od czekolady.
Dzieci wracając ze szkoły często mówią dla rodziców, czego się dowiedziały w tym dniu w szkole i przynosząc te karty też będą wte, wtedy rodzice wiedzieć o tym, że picie mleka to nie tylko picie mleka, ale też różne ciekawostki, z, z, które, z którymi się wiąże to mleko.
Jak dzieci będą przynosiły karty do domu, to może rodzice się też trochę bardziej y, Do, doinformują.
Te jakieś ciekawostki na tych kartach to jakby zachęcają do picia tego mleka i wiedzy, bo jak pijesz, no to jakby karty te dostajesz i, i wiedza, i mleko.
Podoba mi się ten pomysł, bo jest mleko i zdrowie związane z zabawą. I tutaj na przykład ten kot może się stać takim autorytetem i, i, no i po prostu dzieci będą pić te mleko.
Według mnie informacja, która jest przekazana w taki sposób, a nie su su suchy na papierze, na przykład tylko tekst, jest dużo bardziej zapada w pamięć niż yy, właśnie taki tekst.
Moim zdaniem te wszystkie maskotki i zmiana ich ubioru to bardzo zachęcą małe dzieci i też starsze do picia po prostu mleka.
I widać, że to jest, to jest taki stylizowany trochę takiego superbohatera, to, ta litera M. I bo, że, że to ma symbolizować coś takiego, że dzięki temu jest, że dzięki temu mleku jest on wielki, ma, ma siłę, żeby pomagać.
Dzięki takiej reklamie dla dzieci mleko może się stać na przykład jak słodycz, chociaż jest bardzo zdrowe, co na pewno się spodoba rodzicom.
Mam kota na punkcie mleka!